Temat świeży, temat modny i aktualny. I zapytacie, jak powinien wyglądać trawnik z rolki po tygodniu od ułożenia. Ano właśnie w taki sposób. Jak widzicie, trawa jest bardzo sprężysta. Po dociśnięciu jej do ziemi ona bardzo szybko wraca do swojego pierwotnego kształtu. W pierwszym tygodniu polecam podlewać trawę dwa razy dziennie rano, a także oczywiście wieczorem i nie wolno bać się wody. Szczególnie teraz, kiedy jest już naprawdę ciepło, należy lać, lać. Ja lubię testować odpowiedni poziom nawodnienia. Mam klapki z dziurami i po prostu raz za czas sobie stanę. Jeśli woda wlewa mi się do środka, znaczy, że jest odpowiednio. Po prostu ma być mokro. Nie wolno doprowadzić do wysuszenia, bo wtedy na łączeniach bardzo łatwo trawa obsycha. Po ułożeniu trawy oczywiście walcujemy, aby pozbyć się pęcherzy powietrza między trawą a glebą, bo jeśli powietrze zostanie, to trawa będzie się gotowała i może gnić, a tego oczywiście chcemy uniknąć.